Wysoko na skalistych wzgórzach Edron mieszka pewien troll, który nienawidzi ludzi. Nazywa się Chief Grakharok. Jak twierdzi, opuścił plemię trolli dowodzące przez niejakiego Fragratosza, który według Chiefa był głupim wodzem i zakazywał mu jedzenia żab, wężów czy rzucania w ludzi kamieniami. Było to dla niego nudne plemię i postanowił je opuścić. Teraz sam pragnie założyć swoje własne, lecz brakuje mu najbardziej istotnego elementu. Otóż nie będzie królestwa bez królowej. Jak twierdzi, kiedy już znajdzie wymarzoną wybrankę, będą razem rządzić całą Tibią. W roku 2008 do gry wprowadzono Troll Sabotage Quest, który do dzisiaj jest uważany za jeden z najbardziej tajemniczych questów. Otóż, jak się okazuje, możemy dokonać wyboru, ale do tego wrócę za chwilę. Akcja questu zaczyna się u Jeroma, który z zamiłowania jest wielkim miłośnikiem zwierząt i chciał otworzyć swój sklep zoologiczny, na który dostał pozwolenie od samego Daniela Steelsoula. Sklep miałby się znajdować przy wzgórzach Edron i wtedy już Jerome miał wielką nadzieję, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Nawet Raymond Striker zaproponował mu kontrakt na eksport papug z Meriany. Moim zdaniem Jerome jest bardzo wiarygodny na to, co ludzie mu oferują. Otóż, jak twierdzi pewien facet o imieniu Buddel, który jest całe życie pijany, o czym Jerome chyba nie wiedział, chciał mu sprzedać trójgłowego psa. Jerome był podekscytowany tym, ile pieniędzy mógłby zarobić na takim psie, który oczywiście jest tylko zwykłą fantazją pijanego przewoźnika. Także mamy tutaj ciekawą transkrypcję tego NPC. Widać, że twórcy naprawdę się postarali. Ale dobra, wróćmy do samego questu. Otóż, jak się okazuje, zadanie możemy wykonać na dwa sposoby, ale nie wiem, jaki jest ten drugi sposób. Pierwszy polega po prostu na odebraniu rodzinnego naszyjnika Jeroma, który został skradziony przez Chiefa Grekharoka i oddanie go w ręce właściciela, który nagrodzi nas lekką liną z elfich włosów. Jak się okazuje, nie musimy mu mówić prawdy. Wystarczy, że przed oddaniem misji wyjmiemy z plecaka naszyjnik i dopiero wtedy napiszemy do NPC w celu zdania misji. Co prawda nie zostaniemy nagradzeni liną, tylko skromnymi 200 GP, ale za to jesteśmy w posiadaniu naszyjnika, który, jak się okazuje, nagle przestał Jeroma interesować i twierdzi, że posiadamy przy sobie jakąś kopię tego naszyjnika. Także w tym momencie już zaczyna się robić podejrzanie. Wykonując quest, godzimy się na to, że znajdziemy dla Chiefa trollicę, której wręczymy właśnie ten naszyjnik i przyprowadzimy ją do niego. I tutaj zaczyna się cała zagadka, kim jest Troll Lady i gdzie jej szukać. Od wielu lat gracze snuli różne teorie i w zasadzie wskazówek brak. Jest to prawdopodobnie najstarsza teoria na temat Troll Lady. Niedługo po wprowadzeniu Troll Sabotage do gry, być może już na serwerze testowym, pojawiła się plotka. Wielu graczy zastanawiało się, jak ukończyć to zadanie, ponieważ jego brak ukończenia w dzienniku zadań wydawał im się bardzo dziwny. Jeden gracz przyszedł im z pomocą. Nie jest jasne, kim on był, ale jasne jest, że pobudził wyobraźnię innych graczy i zmusił ich do poszukiwania Belgarosza.
Według plotki Belgarosz jest NPC, który miał być dokładnie tą kobietą, której pragnął Grakharok. Gracze szukali tego NPC, ale na próżno. Powstało kilka teorii wyjaśniających brak Belgarosza na mapie. Najpopularniejsza mówiła, że był to rzadki, odradzający się NPC. Podobnie jak rzadkie bossy. Chociaż brakuje dowodów na taki mechanizm w grze, trzeba przyznać, że jest to bardzo interesujące. A może wyspa Edron kryje jakąś nierozpoznaną jeszcze lokalizację z tym właśnie NPC. Jednak przechodząc do faktów, należy przyznać, że nie ma absolutnie żadnych dowodów na istnienie takiego NPC w grze. Pytanie, czy w ogóle Chief Grakharok jest nawiązaniem do jakiejś postaci trolli z mitologii. Zacząłem szukać i oczywiście pewności tutaj nie mam, ale zainteresowały mnie mitologie nordyckie. Trolle wywodzą się ze skandynawskiej mitologii i nordyckich sag. Zamieszkują samotne jaskinie, góry i głazy, z dala od ludzi. Moją uwagę przykuła Huldra. Jest to postać, która wywodzi się z norweskich i szwedzkich ludowych wierzeń, przekazywanych ustnie przez wieki. Jej imię pochodzi od słowa huld, czyli ukryta. Huldry są żeńskim odpowiednikiem trolla i w przeciwieństwie do nich były pięknymi dziewczętami, na pozór niczym nie różniły się od zwykłych ludzi, ale jedynym szczegółem, który szpecił Huldrę, był krowi ogon wystający spod spódnicy. Jeśli młodzieniec uwięziony przez nią nie zauważył w porę tego dodatku, Huldra pożerała go. Także dowiedzieliśmy się, że Huldra to kobieta z ludu ukrytego, często zaliczana do trolli lub istot pokrewnych. Pochodzi z norweskiego i szwedzkiego folkloru, a jej imię oznacza ukryta lub ta, która się skrywa. Pasuje do naszej Troll Lady? Ogólnie ciężko tutaj wyciągnąć jakiś wniosek, ale może któraś z NPC w Tibii jest właśnie taką kobietą, która ma wspólne cechy z Huldrą. Wiadomo, nie dajmy się tutaj za bardzo ponosić fantazją. Okej, co wiemy o Chiefu Grakharoku? Mieszka wysoko na wzgórzach Edron, mówi w prymitywnym, uproszczonym języku, chce założyć własne plemię, marzy o trollowej partnerce, jest dziki, zabawny, ale też naiwny, uwielbia rzucać kamieniami, lubi dźwięk boom, mówi o rywalizacji między plemionami trolli. W tradycyjnych baśniach norweskich i islandzkich trolle żyją w górach, nękają ludzi, na przykład zrzucają głazy z wierzchołków gór. Wiele wskazuje na to, że skandynawski folklor ma chyba najwięcej cech wspólnych, jeżeli chodzi o naszego trolla w Tibii i trolle w folklorze. Mało tego, istnieje pewna saga napisana wieki temu, w której w jaskini za wodospadem mieszkał troll. Jak się okazuje, troll z sagi o Grettirze przypomina naszego tibijskiego. Otóż, aby dostać się do Chiefa Grakharoka, musimy pokonać wodospad. Jak się przed chwilą dowiedzieliśmy, troll z sagi mieszka właśnie za wodospadem. Kolejną wspólną cechą jest to, że troll z sagi niszczył domy ludzi, a ten w Tibii, jak wiemy, zniszczył dom Jeroma. Jest tam jeszcze napisane o tym, że Grettir zszedł na linię po walce z trollem, żeby sprawdzić, co się dzieje po drugiej stronie wodospadu, a jak wiemy, jedną z nagród w questie jest właśnie lina. Jak widzicie, wiele wskazuje na to, że Denson Larica, który pochwalił się w jednym z wywiadów, że to on stworzył Troll Sabotage Quest, inspirował się właśnie sagą o Grettirze. Także jest to bardzo ciekawy temat.
Kolejną ciekawą rzeczą jest to, że możemy Chiefowi w nieskończoność przynosić ciała węży i żab, które troll z chęcią od nas przyjmie, nie oferując nic w zamian. Przyniosłem mu łącznie, myślę, około 300 sztuk węży i na pewno 100 sztuk żab, ale wszystko na nic. Być może trzeba mu przynieść ich dużo więcej, wtedy nas czymś nagrodzi. Może niekoniecznie przedmiotem, ale jakąś cenną informacją. Warto jeszcze dodać, że na Rookgaardzie znajduje się grób niejakiego Clinta, na którym napisane jest: Spoczywaj w pokoju, Clint. Przykro mi, że małżeństwo z Troll Lady nie wyszło. Tutaj jeszcze wrócę na chwilę do Huldry. W niektórych opowieściach, jeśli człowiek poślubił Huldrę w kościele, wtedy traciła swoje nadprzyrodzone moce, ogon znikał, a ona stawała się w pełni ludzka. Ale jeśli mężczyzna źle ją traktował po ślubie, Huldra stawała się zimna, milcząca, a czasem nawet mściwa. W rzadkich opowieściach mogła zabić męża lub go opuścić, pokazując, że nie da się całkowicie ujarzmić istoty natury dzikiej. Oczywiście, trzeba na to wszystko patrzeć z dużym przymrużeniem oka, ale przyznajcie, że jakieś podobieństwo tutaj jest. To by było na tyle, dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.